Ściana, na którą kleimy kamień, musi być oczyszczona z wszelkich zabrudzeń. W przypadku, gdy na ścianie znajduje się farba, również starannie ją usuwamy. W razie potrzeby ścianę należy wyrównać zaprawą wyrównującą. Następnie ścianę pokrywamy środkiem gruntującym Stone Master. W przypadku ścian, na których znajdują się tynki gipsowe, gruntowanie wykonujemy dwukrotnie. Po wyschnięciu ściana nadaje się do przyklejenia kamienia. Układanie kamienia rozpoczynamy od wypoziomowania ściany poprzez zamocowanie prostej listwy przy podłodze. Przed przyklejeniem kamienia sprawdzamy, czy nie posiada on widocznych wad, a następnie oczyszczamy szczotką drucianą powierzchnię kamienia, na którą nakładamy klej. Podczas klejenia należy pamiętać, aby wyklejać kamień równocześnie z kilku opakowań. Gdy układamy kamień wewnątrz pomieszczeń, dozwolone jest nanoszenie kleju na płytkę punktowo lub równomierne rozprowadzenie po płytce szpachelką. Po nałożeniu kleju na płytkę równomiernie dociskamy ją do podłoża. W razie potrzeby możemy przeszlifować krawędź, usuwając ewentualne nierówności. Kamień możemy również łatwo docinać, używając szlifierki kątowej zaopatrzonej w tarczę do cięcia kamienia. W przypadku kamieni gipsowych wystarczy nam piłka ręczna do cięcia metalu lub drewna. Niektóre z kamieni firmy Stone Master wymagają fugowania. Do fugowania używamy gotowej fugi Stone Master, która występuje w szerokiej palecie barw. Przy rozrabianiu wodą należy pamiętać, że fuga powinna mieć konsystencję półsuchą. Po dokładnym wyschnięciu kleju za pomocą fugownicy do klinkieru rozpoczynamy fugowanie. Fugownicę możemy zrobić sami, wykorzystując do tego folię, zwijając ją w rożek tortowy. Po związaniu spoiny wygładzamy ją listewką, a następnie resztki fugi usuwamy suchą zmiotką. Nasz świeżo ułożony kamień zostawiamy na kilkanaście godzin, aby klej dobrze związał do podłoża. Po całkowitym wyschnięciu ściany całość zabezpieczamy impregnatem Stone Seal, a w przypadku kamieni gipsowych impregnatem do wyrobów gipsowych Stone Master.
Impregnaty ułatwiają utrzymanie naszego kamienia w czystości. W przypadku impregnacji kamienia ułożonego na zewnątrz, impregnat Stoneseal zabezpiecza przed wilgocią oraz zmniejsza prawdopodobieństwo wystąpienia wykwitów. Efekt końcowy przechodzi nasze najśmielsze oczekiwania. Mamy ułożony na ścianie piękny, nowoczesny kamień, który doskonale współgra z wystrojem wnętrza w naszym pomieszczeniu.